No to teraz takie pytanie o psychoterapii. Czy jest skuteczna, czy częściowo, czy nie i dlaczego?
Mhm. E, tak, to jest, rozumiem, pytanie w kontekście kursu cudów.
Tak, oczywiście.
Dlaczego, dlaczego psychoterapia ma takie, no wydaje się, ograniczone działanie, nie? W kontekście i, i, w, i w zasadzie z tego, co jest w kursie cudów powiedziane, ja to się do tego odniosę, ale też naszych obserwacji takich wspólnych.
Tak, i czy ma swoją rolę w kontekście kursu cudów?
Mhm. Tak, tak. No dobrze, to może zacznie, zaczniemy od tego, że ym, y, terapia taka, psychoterapia taka w zasadzie y, tradycyjna, bardziej tradycyjna, to za chwilkę powiem może o takich y, nurtach, które, o których, no, takich szczególnych nurtach, które są bardziej znane, ale ona się skupia na y, pracy nad ego. I ma, myślę, że warto sobie tutaj na początku też powiedzieć, że w, w psychoterapii i w ogóle w psychologii my rozumiemy ego tak freudowsko, czyli jako część naszego takiego umysłu tutaj, który w zasadzie dzieli się na ego, id i superego. One są takie, takie części umysłu i to jest taka, taka nasza instynktowna część, radosna, taka, która dąży do zabawy, do zaspokajania swoich potrzeb. Superego to jest ta społeczna, taka, która nas ubiera w takie ramy, co się powinno, co należy, żyjąc w społeczeństwie. A ego jest taką częścią, która decyduje, które w tym, któremu dać w tym, tym momencie dominację, taką siłę, żeby najlepiej funkcjonować jako jednostka. Nie? Czyli jeśli mamy silne ego, w takim pojęciu takim freudowskim, to jest dobrze, dlatego że to silne ego decyduje, podejmuje, jest jakby tym takim mądrą częścią, która podejmuje decyzję, co, czemu teraz przyzwolić. Natomiast w kursie ego jest rozumiane tak bardziej wschodnio, czyli jako, można powiedzieć, że jako wszystkie te trzy części, które wyodrębnił Freud, to jest tak naprawdę całe ego, czyli wszystko, całe, cała nasza ta umysłowość tutaj, która, którą się posługujemy, tutaj na ziemi. No, nie wiem, czy to dobrze powiem, ale wydaje mi się, że to jest jakby całość, można tutaj tak kursowo porównać do całej tej nieprawidłowej umysłowości. Czyli w tym, co my się tutaj w tych złudzeniach naszych gdzieś, gdzieś działamy. No i to jest takie ważne, żeby rozróżnić, bo, no właśnie, bo ta nasza psychoterapia taka tradycyjna, ja się tu odniosę do paru nurtów takich najbardziej popularnych, ma no, znacznie inne, inną rolę, inaczej, znaczy inaczej, chciałaby prowadzić do tego samego, bo zasadniczo też myślę, że to jest taki główny cel wszystkich, czyli doprowadzić do stanu takiego spokoju, do tego, tej, tej takiej freudowskiej bezkonfliktowości, czyli czuję się taki spójny, zintegrowany, czuje się taki osadzony w sobie i to jest w zasadzie, w zasadzie każda psychoterapia do tego, wydaje się, że do tego dąży, ale na różne sposoby. Jeśli chodzi o kurs, to kurs mówi bardzo wyraźnie, że celem kursu jest pokój, czyli właśnie taki stan tego, ja tak to bardzo dobrze, jakby to, to, to mi bardzo tutaj pasuje, że ten pokój to jest stan takiej bezkonfliktowości, takiej jedności z czymś większym, tym, gdzie się czujemy wypełnieni miłością, radością, ale przede wszystkim tam na dole jest ten pokój, ten spokój, spokój. I tutaj jest taki, i, i tak, i kurs mówi, że żeby osiągnąć ten stan, to musimy wybaczać. To jest podstawowe narzędzie kursowe, czyli musimy, czyli tak naprawdę źródłem całego naszego niepokoju jest to, że my nie wybaczamy. Czyli nie jesteśmy, mamy jakieś niewybaczające myśli w stosunku do innych ludzi, do świata i tak naprawdę w stosunku do siebie, czyli my nie wybaczyliśmy sobie. Czyli jeśli wybaczymy całemu światu, wszystkim innym ludziom, to będziemy czuć wewnątrz spokój. I, i też ważne tutaj, tak bardzo krótko powiem, że wybaczanie kursowo nie jest rozumiane jako akt uznania, że tak jak, jak powszechnie mówimy, wybaczam ci twoje winy, czyli masz winę i ja ci ją wybaczam, czyli niech ci będzie, już o niej nie będę pamiętał, tylko to jest taki akt uznania, że nie było winy, że po prostu nie ma czego wybaczać, takiego nieoceniania, tego takiego patrzenia na kogoś bez osądu albo na świat. Czyli można powiedzieć, że cel jest bardzo podobny. Natomiast dlaczego, jak sobie się tak przyglądniemy takim różnym nurtom psychoterapii, to dlaczego jest tak, że wiele osób wiele lat się jakby używa różnych metod, różnych technik, różnych kierunków, różnych psychoterapii i narzędzi najróżniejszych i stara się dojść do tego pokoju, czuć się dobrze, ale jednak po wielu latach stwierdzają, ja się czuję wcale nie lepiej, albo czasami stwierdzają nawet, że ja się czuję nawet gorzej niż się czułem kiedyś. Jest jakiś tam argument, że może, może, może nie pamiętasz, jak się wtedy źle czułeś, a teraz się jednak do, lepiej czujesz, ale jednak ludzie po wielu latach stwierdzają, w sumie nie mam wrażenia, że się coś naprawdę domknęło, że zrobiło się coś, coś takiego znacznie lepszego. No i myślę, że tutaj warto sobie zobaczyć, jakie kierunki obierają te różne psychoterapie, żeby zobaczyć, jak one są inaczej, zupełnie inne niż kurs. No i tak dla przykładu już się powoływałam wcześniej tutaj na Freuda, ale to taka, naj, no, no taka w sumie naj, najbardziej nam znana, myślę, tak, taki obszar psychoterapii takiej psychodynamicznej, gdzie, zaczyna, gdzie analizujemy te nasze konflikty wewnętrzne, ale też bardzo często sięgamy do, no właśnie, do tego, skąd te nasze problemy pochodzą. I oczywiście tam z reguły są rodzice. A jak nie rodzice, no to szkoła, to dziadkowie, to koledzy, koleżanki z dzieciństwa. No generalnie bardzo dużo zatapiamy się w takiej, w, w takim obszarze tych naszych naszego wczesnego dzieciństwa i tam szukamy źródła naszego problemu. I co kurs mówi? No kurs mówi, że tak naprawdę popełniamy, robimy tutaj jakby dwie rzeczy, takie dwa błędy można powiedzieć popełniamy. Z jednej strony zaczynamy to, co w nam jest, w nas jest w środku, takiego trudnego, zaczynujemy, zaczynamy, szukamy powodów, żeby to wyprojektować. Czyli na przykład dowiadujemy się w czasie terapii, że ym, jakby źródłem naszego problemu jest to, że rodzice byli y, na przykład niewspierający, albo nie dawali wystarczająco bliskości, albo byli właśnie jacyś przemocowi. Różne tam mogą być obszary. No, no nawet, nawet na psychoterapię przecież przychodzą nawet osoby, które miały całkiem dobre dzieciństwo, a i tak nieraz w czasie tej psychoterapii są w stanie dostrzec i to złapać, że pewnie dlatego, że na przykład rodzic nie poświęcał mi wystarczająco dużo czasu, ja potrzebowałem więcej, tak? Czyli mówię o tym, w zasadzie szuka takich, szuka kozłów ofiarnych, nie?
Mhm.
Czyli szuka kogoś, na kogo możemy, tak, dokładnie, szukamy winnych za to, że my się źle czujemy.
Winnych. Winnych. Mhm.
Kurs mówi, że my się źle czujemy, dlatego że mamy, no, no właśnie, że mamy w środku takie poczucie winy, które jest nieuzdrowione, które idzie z, z takiego tematu oddzielenia się od Boga, a to, co my tutaj zauważamy i projektujemy, to jest ta próba wyrzucenia tego naszego złego samopoczucia, bo my się czujemy tak źle, że nie potrafimy sobie z tym poradzić, więc co zro- lepiej zrobić? Lepiej to oddać komuś innemu i powiedzieć to ty. Czyli jeśli ja się czuję bardzo źle i znajdę sobie takiego kozła ofiarnego, jak na przykład rodzic, czy kolega z klasy, czy koleżanka, albo babcia, dziadek, czy inny nauczyciel, no to wtedy czuję się lepiej, bo już mam, mam to, co znalazłem, znalazłem w innym. Ale to jest tylko pozornie, bo kurs mówi tak, że jeśli my projektujemy i zrzucamy na kogoś winę, to czujemy się dużo gorzej, dlatego że my ym, wiemy tak naprawdę, że wykorzystaliśmy tą osobę, że tak naprawdę ona nie jest winna naszego złemu, złemu samopoczuciu. Podświadomie my to dokładnie wiemy, więc szukanie tak naprawdę winnych i analizowanie tej przeszłości, szukanie nawet w, w świecie, tak, bo świat jest zły, bo była wojna, bo było coś tam innego złego, to tak naprawdę nie daje pocieszenia, bo wcale, i to my też wiemy, że to wcale nie obniża poziomu lęku. I tak, i tak właśnie czujemy się z tym gorzej. Jeśli my jesteśmy w stanie obwinić na przykład, nie wiem, wspomnienie drugiej wojny światowej za nasze lęki, to czy my się czujemy lepiej? No nie, czym tak naprawdę czym najbardziej tam drążymy, to czujemy się gorzej, bo ten lęk jest coraz większy. I to jest właśnie drugi taki temat, który wiąże się tutaj z taką właśnie z tym nurtem psychoterapii, ale też z kolei na przykład z takim nurtem poznawczym, który mówi o schematach. Nie? Także analizujemy nasz sposób, nasz, nasz sposób myślenia, nasz sposób postrzegania i go zamieniamy, bo mamy jakieś schematy i chcemy go zamieniać. Czyli tak naprawdę my w tym tutaj znowu skupiamy się bardzo na, na ego, czyli na tych mechanizmach ego, które są. Ym, I dajemy mu siłę, bo kurs też mówi, że nie, nie ma co analizować ego, dlatego że wtedy uznajemy, że ono jest. Pokazujemy, że ono jest ważne, że ono w ogóle istnieje i że on je, ono jest jakąś taką, takim ważnym obszarem napędzania tutaj świata i że w ogóle jest. Więc tutaj ten obszar taki poznawczy to też jest o tym, że my szukamy, co powiedzmy w tak rozumieniu kursowym, w, w jakie obszary ego nasze nie, pas, nie pracują za dobrze, co moglibyśmy polepszyć, żeby czuć się lepiej. No i faktycznie czasami tak jest, że my patrzymy sobie, nie wiem, na nasze zniekształcenia poznawcze i myślimy, aha, faktycznie tutaj jakoś tak dziwnie myślałem, zamienię to na coś innego. No i zamieniam to na coś innego. To oczywiście jest proces bardzo czasochłonny, bo on jest w zasadzie tylko o tym, że my musimy utrwalić jakieś struktury e, <laughs> takie, w które nadpisać na inne, ale tak naprawdę nie daje nam to takiego, takiego głębokiego przekonania to, tego, co daje kurs, że my tak naprawdę w głębi jesteśmy dobrzy. Nie? Czyli kurs nam daje takie, takie poczucie, jesteś dobry, ty jesteś dzieckiem Boga, ty jesteś człowiekiem, który jest, ty jesteś niewinny. Generalnie ty jesteś niewinny, to jest dla mnie takie najważniejsze. I wybacz innym, to zobaczysz swoją niewinność. To jest, to, to jest coś takiego, co jest takim fundamentem. I tak myślę sobie, że tutaj dosyć blisko w tym, to jest taki obszar psychologii humanistycznej z kolei, która mówi o tym, że człowiek jest z gruntu dobry, że, która pracuje na zasobach, więc myślę, że tutaj można byłoby poszukać takich trochę podobieństw. Zresztą ja w ogóle mam takie przemyślenia, że, że większość takich naprawdę wielkich głów psychologicznych i wielkich, no naprawdę wielkich ludzi, to oni wcześniej czy później dochodzili do wniosku, że jest coś więcej, że musi być coś więcej, bo na poziomie tutaj tego pracy nad tym właśnie naszym ego, czy tym takim umysłem rozumianym freudowsko ego i superego, to mamy ograniczone działanie i w zasadzie nigdy do końca nie jesteśmy w stanie um, osiągnąć tego pokoju, chociażby dlatego, że też mówimy o takich różnych siłach, tak? Że na przykład w człowieku jest taka walka między dobrem a złem i my po części też czujemy, że jakieś tam to zło w środku jest, więc kurs mówi coś innego. Kurs mówi, jesteś niewinny. No, psychologia humanistyczna też mówi, że jakby najważniejsze, że człowiek jest z natury swojej dobry i, i takiego bazowania na swoich zasobach. Więc tutaj to może być takie bardzo pomocne i to jest bardzo podobne do kursu. I też chciałam powiedzieć jeszcze tutaj o takim całym obszarze takiego, takich nowych kierunków, które są oparte na pracy z ciałem, który mi jest osobiście dosyć bliski, natomiast tylko w tym obszarze, kiedy rozumiemy ciało, no bo właśnie, bo, bo w zasadzie kursowo ciało jest złudzeniem, nie? Jest, jest złudzeniem i oczywiście ono tylko jest złudzeniem, które powstaje na potrzeby ego, na potrzeby tego naszego umysłu, takiego właśnie tego egotycznego.
Ja też w zasadzie, jak sobie tak myślę o ciele w psychoterapii, to ono jest dla, zresztą ja to wielokrotnie już nie, nieraz podkreślałam, że dla mnie ciało jest w zasadzie tylko użyteczne do tego momentu, kiedy my, je, my patrzymy na ciało i traktujemy ciało jako narzędzie, do, takie narzędzie, które nam pokazuje, jest odbiciem naszej podświadomości. Czyli my w ciele znajdujemy to, czego nie, nie jesteśmy w stanie bezpośrednio znaleźć w umyśle. Zawsze daję taki przykład, tak, że są osoby, które mówią, a ja przy moim szefie to się czuję całkiem swobodnie, a, jest, jak, a jak rozmawiam z szefem, to jestem tak, tak strasznie wszędzie pospinana. To znaczy, że ja na poziomie świadomym mogę powiedzieć, że ja mojego szefa lubię i szanuję, natomiast na, na poziomie jakimś podświadomym, którego nie, do, no właśnie podświadomym, więc nie jestem się jego świadoma, ja się go okropnie boję, bo całe moje ciało jest całkowicie spięte. Więc w tym sensie wydaje mi się, że tutaj może być trochę to pomocne i zresztą kurs mówi czasami, że ciało jest, bardzo często mówi, że ciało jest po prostu narzędziem komunikacji i tak to według mnie warto tutaj rozpatrywać. Więc, więc w tym sensie jest po, po, na pewno pomocne, natomiast praca od ciała, w takim sensie, że, że staramy się cia- działać na ciało, żeby nasz umysł się w jakimś sensie zmienił, to i tak nie jest tak naprawdę pracą nad ciałem, tylko jest nad częścią jakiegoś naszego umysłu takiego podświadomego. No bo sama praca nad ciałem, jako samym ciałem, to jest troszeczkę tak, jakby mówiliśmy tutaj o śnie. Tak jakby starać się pracować nad snem, żeby zmieniło się coś w głowie śniącego.
Mhm.
Nie? Więc to też wydaje się takie troszeczkę um, no, no jakby mało możliwe, bym powiedziała.
Czyli, czyli obserw- w, w ciele można zaobserwować również działanie umysłu, czyli, czyli obserwowanie myśli jest obserwowaniem umysłu, obserwowanie emocji, obserwowanie napięć różnych w ciele jest generalnie obserwowaniem działania umysłu, tylko na różnych obszarach.
Tak. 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 Tak.
Czyli można to zauważyć w myślach, można to zauważyć w ciele, można to zauważyć w emocjach, ale ostatecznie i tak ogranicza się to do zauważania tego, co tworzy umysł.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Więc tutaj to myślę, że to jest y, pomocne i też, czy, czy chciałeś jeszcze? Bo tak nie wiem, czy przerwałam.
Nie, nie, na razie nie.
Okej, nie, bo tak myślałam, że przerwałam. Bo, bo to jest też dla mnie na przykład takie, takie ważna, ważna rzecz, która nie tak dawno do mnie przyszła i która jest, wydaje mi się, też istotna, że, że dla mnie rozumienie ciała od długiego czasu jest właśnie tym, tak, że ciało to jest odbicie podświadomości. No a ostatnio do mnie bardzo mocno przyszło i, i, i też chyba to gdzieś mówiłam już, ale chciałabym, żeby to wielokrotnie wybrzmiało, że jakby cały nasz świat, który my postrzegamy, który widzimy, jest po prostu odbiciem naszej podświadomości, czyli tego umysłu takiego, naszego tego prawdziwego ja, czyli to, co ja widzę, to tak naprawdę pokazuje mi, gdzie ja jestem w moim umyśle, co ja tak naprawdę myślę, nie?
Tak, tak, bo kurs jakby idzie dużo dalej, to znaczy Yy, obserwuj jakby to, co robi twój umysł, yy, właśnie w myślach, w ciele, w emocjach, ale oprócz tego obserwuj wszystko to, co widzisz na zewnątrz, bo to również jest yy, wytwór twojego umysłu.
Mhm.
Tak samo jak całe ciało i wszystko, co w ciele się dzieje, jest wytworem twojego umysłu, tak samo cały ten świat jest wytworem twojego umysłu, czyli tak naprawdę idzie, idzie jakby no o wiele dalej i, i, to się, i to się wiąże właśnie z całą y, ideą przebaczania.
Tak. Tak. Tak, tak, dokładnie.
To co...
Jak wybaczysz, to będziesz ten świat inaczej widział, nie? Jak wybaczysz, to inaczej będziesz czuł w ciele różne rzeczy, <clears throat> różne elementy, bo no, ty na przykład wybaczysz y, jakąś traumę, powiedzmy, zobaczysz, jak coś, co było dla ciebie bardzo trudne, no to już przy kontakcie następnym z daną wy, wyprojektujesz to w inny sposób.
Mhm. Tak.
Już nie zobaczysz tego jako czegoś zagrażającego, tylko jako coś zupełnie neutralne, coś, co nie ma, nie, nie, nie niesie ze sobą takiego ładunku emocjonalnego.
Mhm.
Mhm.
Ym, a dlaczego, bo tak mówiłaś o tym ego, y, o którym mówił Freud i miałem taką myśl, nie wiem, czy się zgodzisz, że, y, czy zgodzisz się pewnie, bo właśnie o tym mówiłaś później, że y, na tym poziomie, pracując y, na tych trzech jakby rodzajach ego, które on rozgraniczył, pokój jest, osiągnięcie pokoju jest niemożliwe.
No jest niemożliwe i zresztą nawet chyba to już nie chcę się, nie, nie chcę tutaj się wprowadzić w błąd, ale właśnie wydaje mi się, że, że, że to były słowa też Freuda albo nie wiem, któregoś innego pewnie psychoanalityka, <clears throat> który mówił, że, że społeczeństwo to jest właśnie taki, mniej więcej coś takiego, że społeczeństwo to jest taki twór, który zawsze sprawia, że my czujemy się źle, że zawsze czujemy się ograniczeni. No i tak naprawdę nie może być tam pokoju, bo jeśli my będziemy słuchali tej części takiej dziecięcej, takiej no dziecięcej, takiej e, instynktownej, takiej e, popędowej, e, takiej, która chce, chce i chce teraz, e, no to my nie będziemy potrafili się znaleźć w społeczeństwie, bo społeczeństwo no, jakby w tym sensie nie akceptuje, że gdyby wszyscy byli tak się zachowywali, no to byłby ogromny chaos i ludzie nie czuliby się bezpiecznie, nie?
Mhm.
Więc y, społeczeństwo nie będzie nas y, jakoś tam przygarniać za to, więc będziemy się poniekąd czuć źle, będziemy się, będziemy czuli się odrzuceni, zaczniemy dalej projektować, tak? No bo to oni nas ograniczają, bo my chcemy być sobą, a nie możemy być. Z kolei jeśli idziemy tutaj w tą stronę taką i to tak, takiego bardziej tego superego, no to my nie możemy czerpać tej radości z tego naszego życia. Ta radość nasza jest zablokowana, bo cały czas ograniczamy się czym, tym, co może albo powinno być.
Mhm.
I w takim idealnym świecie ego potra- powinno potrafić sobie z tym poradzić tak, żeby było idealnie, no ale my żyjemy wśród innych ludzi, którzy też mają swoje ego, I też mają swoje id i swoje superego.
Mhm.
No i to jest, wydaje mi się, po prostu bardzo, bardzo niemożliwe, żeby tutaj ten, bo cały czas jest jakiś, cały czas jest jakiś ruch, cały czas jest jakaś walka tak naprawdę w środku.
Tak. Eckhart Tolle, zdaje się, że to on powiedział, że nie wys- no nie powiem dokładnie, ale, ale mniej więcej o to chodziło, że nie wystarczy badać zjawiska obłędu czy jakiejś choroby psychicznej, bardzo wnikliwie jej prze- przebadać, na wszystkie sposoby ją zrozumieć, po to, żeby się uzdrowić.
Mhm.
To jest za mało, bo ym, kurs mówi, że to wszystko, co jest odbiciem umysłu egotycznego, jest powiedzmy problemem i teraz mieszanie w tym, jakby przekładanie z lewa na pra- z lewej na prawą, jakbyśmy mieli taki wielki kocioł, to nieważne jak my to poprzerzucamy, albo tak jak mówiłaś przed chwilą o tym superego czy o, o id, to jest jakby cały czas w ramach jednego worka.
Mhm. Tak. Mhm. Id. Mhm. Tak.
I, i w ramach jakby jednego worka nic się nie zmieni, co najwyżej na chwilkę, to znaczy jeśli obarczymy kogoś winą, żonę, męża, rodziców, yy, kolegów w pracy, to daje nam to ulgę, ale tylko na chwilę.
Mhm.
Albo właśnie rzucimy się w wir radości, albo czego, czy radości, takiej przyjemności. Yy, daje nam to tylko na chwilę yy, ukojenie, bo, bo nadal to jest jakby w ramach jednego wora i jednego problemu. I dlatego kurs mówi, sprowadza to wszystko jakby w jedno miejsce i mówi, że to wszystko wymaga przeoczenia, czyli przebaczenia.
Tak, tak. Mhm. Mhm.
Wszystko jako, jako tak naprawdę jeden wytwór yy, fałszywej tożsamości, prawda, czyli ego.
Tak właśnie, to tak, to jest, to jest, powiedziałeś to, co też jest według mnie bardzo ważne i co chciałam też chyba gdzieś tam po- powiedzieć, ale w ogóle zapomniałam, <laughs> że no właśnie, że kurs proponuje podejście zostawiam to wszystko, czyli to wszystko, co jest, jest ego i my w tym nie analizujemy tego, bo jak analizujemy, to dajemy temu moc i siłę i, i, i uznajemy, że to jest bardzo ważne, a jak jest ważne, no to wtedy zajmuje dużo miejsca w naszym życiu i naszym życiem zaczyna kierować.
Mhm.
I też nie próbujemy tam znaleźć jakiegoś rozwiązania, ani jakiegoś wytłumaczenia, bo tam go nie ma.
Mhm.
To wytłumaczenie jest gdzieś indziej, ono jest w nas, a nie w systemie takim myślowym ego.
Mhm.
Więc ym, i tak sobie pomyślałam jeszcze, że, że takie ostatnio, jak, jak myśmy, no te nasze ostatnie rozmowy, które mieliśmy i też takie odczucia, które y, y, towarzyszą mi od jakiegoś też czasu, że w zasadzie to bardzo fajnie widać wtedy, kiedy znikają te wszystkie, jakby zrezygnujemy z tych projekcji, e, albo trudno, trudno zrezygnować, albo nawet po projekcji jest chwila zastanowienia i się okazuje, że mimo tego, że ja już nie mam na co projektować, albo decyduję nie, się nie projektować, to cały czas się czuję źle i wtedy jest dopiero heca, bo wtedy już ciężko sobie z tym poradzić, bo na przykład czuję lęk, ale w sumie nie wiem, czemu go czuję i, i, i wiem, że jak go wyprojektuję, i stanę z tym i powiem, ok, ja to wyprojektowałam, to muszę to przyjąć z powrotem i ten lęk dalej jest. Albo takie na przykład poczucie jakiejś yy, właśnie depresji, jakiegoś takiego przygnębienia, takie bez, w ogóle bez jakiegoś, ma się wrażenie, bez jakiegoś, jakiejś przyczyny. I oczywiście można byłoby tutaj e, grzebać i mówić, że to są jakieś właśnie lęki uogólnione, takie spotykamy takie, takie też terminy.
Mhm.
E, natomiast y, no, ja myślę, że jakby nie, nie, nie do końca to kupuję. No, też jest taki, taki wydaje mi się, że to Karen Horney też, też właśnie był, twierdziła, że wszystkie dzieci ro, rodzą się z pewnym poziomem lęku, nie? Ona była uczennicą Freuda. I, i tak naprawdę od środowiska, w którym dziecko przebywa, będzie, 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 od tego środowiska będzie zależeć, czy ten poziom lęku będzie wyższy, czy niższy. Ale to dziecko <clears throat> przychodzi na świat z tym lękiem.
Mhm.
Czyli w zasadzie to też jest takie, taka fajna obserwacja, bardzo zbliżona do kursu, że my po prostu przychodzimy tutaj i my mamy ten lęk, który jest wynikiem naszego poczucia winy i my go nie rozwiążemy tutaj.
Tak, i właśnie, i właśnie
Znaczy, przepraszam, nie rozwiążemy go tutaj w sposób taki, który proponuje psychoterapia. O.
tak, tak, bo właśnie, bo właśnie mm, świat, tak już nazwijmy ogólnie, czy to psychoterapia, czy nauczyciele, czy rodzice, wszyscy generalnie, którzy nawet chcą dobrze, czy mają jakby dobre intencje, próbują za wszelką cenę y, i wszystkimi możliwymi sposobami y, rozwiązać problem istnienia lęku, próbując zapewnić sobie poczucie bezpieczeństwa w tym świecie.
Mhm.
A to, jak mówi kurs, jest niemożliwe.
No tak, albo wytłumaczyć, dlaczego, yy, dlaczego ja się boję.
Skazane na porażkę.
Bo też o tym mówimy, tak?
Mhm, tak, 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 dokładnie.
Bo boję się dlatego, że jest teraz wojna na Ukrainie, albo dlatego, że w drony gdzieś tam wleciały.
Tak.
Ale, ale tak naprawdę jeśli by tego, tak, ale jeśli by tego wszystkiego nie było, to ja bym usiadł yy, na krześle w bezpiecznym bardzo miejscu i powiedziałbym, powiedziałabym, ale ja się kurczę boję, nie wiem czego.
Albo rodziców miałem złych właśnie. Mhm.
Nie? Że, że, że jakby moja teza jest taka, że wszystkie, wszyscy i tak w tym miejscu skończymy.
Mhm.
Nie? Że, że, no i co tu teraz z tym zrobić, bo już wykorzystałem wszystkie narzędzia, wszyscy, wszystkie techniki i dalej w sumie jestem w tym samym miejscu.
No tak, a kurs mówi, że przyczyna lęku jest gdzie indziej, jest poza tym światem i y, sposób na to, żeby lęku nie odczuwać, jest gdzie indziej.
Jest poza tym światem, nie?
Mówiłeś też o tym pokoju. To jest moim zdaniem bardzo ważne, no bo i psychoterapeuci, yy, jakby ich celem jest to, żeby pacjent osiągnął spokój czy pokój i kursu celem jest to również.
Mhm.
Tylko że jakby różnica duża, która niesie później za sobą kolejne jakby konsekwencje, jest taka, że kurs mówi, że pokój pochodzi od Boga.
Tak.
Nie można go osiągnąć tutaj.
Tak. Tak, no właśnie, że tutaj się nie da, a psychoterapii jednak starają się i różne te kierunki starają się osiągnąć go te narzędziami, które są tutaj dostępne, yy, używając tego świata yy, jako właśnie albo rozwiązania, albo przyczyny i rozwiązania poprzez pozbycie się przyczyny.
Mhm. Dostępne, tak. Mhm.
No a kurs mówi, że to nie jest możliwe.
I wydaje się, że to ma sens. Biorąc pod uwagę, że naprawdę ludzie po latach różnych terapii mówią, nie wiem, w sumie to mówią często, że nie czuję się lepiej. Są mnóstwo psychologów i psychoterapeutów, którzy mówią, coś ze mną jest nie tak, ja to wszystko znam, bo tyle lat już pracuję, wszystkie te mechanizmy umysłowe znam i skosztowałam różnych, różnych um, nurtów i terapii w różnych nurtach, a w sumie nie, w sumie jest, jest średnio, nie?
No, nie trzeba daleko szukać. Helen, która była, która spisywała kurs, była profesorem psychologii.
Mhm. No tak, tak. No wiesz, tutaj jakby psychologia, tu wiesz, bo bardziej mówię tutaj o takiej psychoterapii, kiedy ktoś się poddaje, wie, że coś jest nie tak i, i on, można powiedzieć, poddaje się naprawie.
Mhm.
A to też jest takie niesamowite, że kurs, no bo nie wiem, jaka tam, jaką historię miała Helen, czy ona, czy ona po prostu była psychologiem, czy też pod, po, doświadczała psychoterapii, nie? Czy, czy, czy znała ten taki, tutaj ten obszar. Natomiast to też, co jest właśnie niesamowite, że kurs właśnie mówi, bo tak, i do, bo czego, dlaczego idzie do, po psychoterapię? Bo coś ze mną jest nie tak, nie?
Mhm.
A kurs mówi, jesteś niewinny, z tobą jest wszystko dobrze, jesteś, jesteś miłością, jesteś pełnią, jesteś wszystkim, nie?
Mhm.
I tak naprawdę dopiero jak osiądziemy w tym poczuciu, to może być nam dobrze.
Mhm.
A teraz jak my idziemy na psychoterapię z takim poczuciem, psychoterapeuta nam, trochę nam to jeszcze bardziej zakorzenia, bo mówi, no tak, jesteś taki, ale to dlatego, że, że miałeś takiego tatę albo miałeś takiego, taką mamę, nie?
Mhm.
Ale to racja, z tobą jest coś nie tak.
Mhm.
No to, to, to jakby zamyka już możliwość do tego, żeby człowiek poczuł pokój w sobie, bo jeśli czujemy, że jesteśmy winni, że jesteśmy jacyś źli, że jesteśmy jacyś niedorobieni, że po prostu jesteśmy jacyś niepasujący, no to nam nie da się poczuć. Nawet jak znajdziemy wszystkie przyczyny tego, to dopóki to się nie zmieni, to nie da się dobrze poczuć.
Mhm.
Bo my musimy czuć, że jesteśmy, że, że po prostu z nami wszystko jest dobrze, żeby się czuć dobrze.
Mhm. Znaczy musisz uwierzyć, że po prostu to jest prawda, bo dopóki wierzysz, że prawdą jest co innego, to będzie to prawdą dla ciebie.
Tak. Tak. No ale w takiej psychoterapii klasycznej, jak przychodzisz, mówisz, co ze mną jest nie tak, no to nie do, rzadko się zdarzy psychoterapeuta, który powie, wszystko z tobą jest tak, a to ktoś powie, aha, dobra, to już nie muszę do pani przychodzić, tak? No, no wiesz, no to nie na tym to wszystko polega. To po, raczej jest na, polega na tym, że widzę, że widzę tak moi, mój, moi klienci czy pacjenci, że, że coś jest nie tak, no i teraz zobaczmy, co możemy zrobić, żeby to się polepszyło.
Mhm.
Nie? Żeby był, żebyś był troszkę bardziej tak. No.
Okej. To może wystarczy na ten moment w tym temacie. Dziękuję.
Dziękuję.
I do następnego razu.
Dziękuję.